No dobra, słuchajcie, już wszystko chodzi, stream ustawiony. DSP ustawiłem tak, żeby limiter tutaj działał i przy niskich poziomach ten kompresor dawał, podbijał, a przy małych poziomach, przy dużych poziomach obcinał, nie? No mniej więcej to tak jest. Tylko teraz jeszcze jedno mam pytanie do Michała, jak to zapisać, żeby to było w zapisanych, bo po resecie niestety nie trzyma ustawień tych DSP, nie? I na nowo trzeba rzeźbić. No słuchaczy tutaj jest trochę na stronie piracz.com.pl, nowe radio i tutaj streamer dla Adama z Chicago w tej chwili. Wszystko na cienkim kliencie postawione, do tego karta dźwiękowa wbudowana. Nie ta od przodu, tylko wbudowana w USB z boku. No i podłączenie prosto pod mikser, nie? Audio jest wybrane, USB audio device. Main to ustawienia serwera, net, serwer Pirat Net Local. <laughs> Można to usunąć, nie ma problemu. Tutaj w edycji możemy sobie zobaczyć to, co będzie wyświetlane na streamie, na stronie, czyli ustawić sobie Studio P na przykład, Studio Chicago, nazwę i też tego nie trzyma mi w ustawieniach. Trzeba to na nowo wklepywać, nie? Nawet jak zrobię save, to nie trzyma, nie wiem. Możemy zejść z anteny w tej chwili w ten sposób, że tutaj schodzimy i zrobimy tak o, shutdown, backup, jest backup ustawiony, żeby zapisało, nie? No ale ustawień tych, aż mi się nie chce tego robić, bo to później na nowo trzeba rzeźbić. Ale dobra, zrobimy restart, niech to sobie zapisze. Ok, proces poszedł. Tutaj się przełączyło na auto. I właśnie, i też nie przełącza się z automatu na auto. Trzeba play wciskać, po prostu rozłącza klienta, nie? No i w tej chwili leci z MPD. Ale trzeba na nowo odświeżyć, nie? Trzeba na nowo odświeżyć, nie? No dobra, zaraz zobaczymy, niech się odpali ten TuneCore. No i co tu dalej? No, będziemy zaraz rzeźbić to po prostu. Zobaczymy, czy te ustawienia się zapamiętały.
Nie wiem, czy jest jakiś save w tym programie jeszcze dodatkowy, żeby zapisać ustawienia programu. No bo ustawienia karty na przykład zaraz zobaczymy, czy będą też, bo ostatnio nie było. No i dupa, i nie mamy, zobaczcie. Tu jest na maksa, settings audio jest inne wybrane, widzisz, Michał? O, i teraz mamy tutaj już przesterowane. Tu musimy zejść z tym gainem. Ustawić stream. Znaczy ustawić DSP, zobacz, też niczego nie ma. Ojejku, już teraz, no, teraz będzie znowu kłopot, bo nie wiem ile, co, jak, czego było. Ustawić manualnie ten korektor. Można tu sobie wybrać inne, nie? Na przykład jazz. Troszeczkę podbijam soprany, żeby tu były mocniejsze. 1 kHz trochę do góry i 60 Hz trochę do dołu, żeby przyciąć bas. No i dobra, i to tak, i teraz mniej więcej to idzie tak, jak ma iść. Ale za każdym razem przed wejściem ja to muszę ustawiać, właśnie o to chodzi, że... No i dobra, wchodzimy na antenę. Idzie. Dwóch słuchaczy tylko, bo skacze właśnie. Bo nie przełącza się to z automatu, kurde. Trzeba odświeżać przeglądarkę. No. Wszystko pięknie, ładnie, no. Idzie, o. Idzie pięknie ten stream, ale za każdym razem trzeba zapisywać. Może tu trzeba jeszcze jakiegoś donate'a dać, żeby to zapamiętywało, albo żeby ten... No dobra, ja pozdrawiam wszystkich oglądających. 5 minut to też już tak trochę dużo. Programik fajny. Boot się nazywa, boot. Boot, o tak, boot, boot. Do obsługi nadajników radiowych i streamingu. Tylko z tym zapamiętywaniem jeszcze muszę dojść tołku. Może coś czegoś nie zapisuję, może w settingsach. To logi można sobie wyłączyć, można sobie włączyć mikser. W tej chwili leci stream. Ja tu sobie DSP też zostawiam na wierzchu, żeby w razie czego poprawić, jak będzie przester, nie? Dobra, zapraszam na stronę piracz.com.pl. Słuchajcie, radyjka już niedługo na żywo z paru miejsc w Europie i paru miejsc w Stanach Zjednoczonych. Także tutaj może już niedługo. <clears throat> Będą fajne audycje. Także do nas kontakt tutaj to będzie tylko wyłącznie przez Zello na razie na kanale Piracz. Pozdrawiam. Na razie. Bye.